Cześć wszystkim! Żeby nie było, że tylko Fordy i Fordy, to macie proszę Toyotkę Avensis. Toyota Avensis dwa zero benzyna. I zrobiłem dzisiaj tutaj taki mały serwis. Tu oczywiście wszędzie mój bałagan, a tutaj to, co będziemy tutaj robić. Zmienimy olej. Jak olej, to i też filtr. Do tego dorzucimy sobie filtr powietrza. No i oczywiście najdroższe w tym interesie świece. Tak, dostanie ona świece irydowe. pięćdziesiąt pięć jedyne za sztukę. Ok. Zmienimy to wszystko i zajrzymy też tam głęboko, bo tam ukrywa się przepustnica. Czasami ten samochód potrafi nam troszkę pofalować na obrotach. Podejrzewam, że albo mamy tu gdzieś problem z jakąś rurką, coś tu się rozłączyło, coś tu się rozpięło, albo mamy zabrudzoną przepustnicę. Także zdejmiemy tutaj to wszystko i dojdziemy tam do tej przepustnicy, żeby zobaczyć, co jest grane. Jak nie to, to będziemy szukać dalej przyczyny. Co prawda nie pojawia się to falowanie często, no ale sporadycznie. No ale lepiej zapobiegać niż naprawiać, tak? Także to zrobimy. Ja tu sobie gadu gadu, a tu już olej sobie skapuję. Żeby odkręcić korek, klucz czternaście i tyle. Teraz weźmiemy lampkę. Gdzieś ona tu mnie się... O, hop, i jest. Filtr oleju mamy tutaj. Ładny dostęp do wszystkiego. Żadnych osłon nawet nie musimy ściągać. Swoją drogą osłony ostatnio zakładałem tutaj nowe. Zakładałem nowe osłony, bo Toyotka miało małe spotkanie ze zwierzyną leśną. Także osłony są nowe, ale jak widzicie, osłony fajnie tak wykombinowane, że do serwisu olejowego nie musimy nic tutaj ściągać. Swoją drogą tutaj tak wygląda, jakby miała być jeszcze tu w tym miejscu jakaś osłona pod tą miską. No ale według mnie to, co najważniejsze, jest osłonięte, a ten plastik miski i tak by tutaj nie, och-, nie ochronił, tak? A jedynie by się tutaj nadtapiał od tej całe, od tego całego wydechu. Także nie ma sensu nawet tutaj tej części dokupować. Ok. Dobra, olej sobie kapie, a ja w międzyczasie zabieram się za odkręcanie świec.
Tu jeszcze poprzednia naprawa. Hyundai Santa Fe, Opel Frontera i inne takie. A tu, żeby dobrać się do świec, musimy zdjąć tą osłonę. Co my tu mamy? Dziesiątki. Dziesiątki, a tutaj? A tutaj nic. Tutaj pewnie będzie jakiś koreczek. Dobra. Odkręcam te dziesiątki, ściągam tą osłonę i zabieram się za świecę. A taki oto mamy widok po zdjęciu pokrywy. Jest silniczek suchutki jak wiór. Tu jest tylko i wyłącznie wszędzie pył, który muszę właśnie tutaj ten z grubsza pędzelkiem, później to jeszcze wydmucham. Ok, cewki mam już podkręcane, śrubki leżą sobie tutaj na podszybiu. Oczywiście znowu nas-, nasadka dziesiątka, tak samo jak i na, jak na tej pokrywie. A tutaj z tyłu, co mówiłem, koreczki, to po prostu była taka guma. I ta guma była po prostu tak wsunięta na te wystające szpilki. Taki fajny patent. Odkręcamy z przodu dwie nakrętki i wyciągamy pokrywę. Dobra. Mam odkręcone cewki. Zaraz je powyciągam, porozpinam te wtyczki, bo tu widzicie, tu jest już mój patent. I tutaj. A wszystko dlatego, bo te wtyczki tutaj się troszeczkę zepsuły. Co prawda są całe, ale ten plastik już nie trzymał i raz Toyotka przyjechała z niedziałającym pierwszym garem. I co się okazało? Był problem tylko z wtyczką. Także już profilaktycznie na trzecim też zrobiłem ten mój patencik. Po prostu musimy tutaj ten przód tego zatrzasku po prostu docisnąć, bo inaczej to ma tendencję do spadania. Ta uszczelka po prostu zsuwa tą wtyczkę. Ok, a co ciekawe, na białych nie ma tego problemu. Widocznie jakiś inny materiał. Ok, dobra, ściągam zaraz te cewki, rozpinam kabelki, ściągam cewki i wykręcam świecę. W międzyczasie tutaj też zacząłem sobie już rozbierać wszystko tutaj do wymiany filtra i żeby dobrać się tam do przepustnicy. Tutaj ten zaworek po prostu, jak widzicie, wyciągamy z tego otworu. Tutaj to mocowanie tych kabelków odkręcamy. Oczywiście znowu nasadka dziesiątka, wszystko tu na dziesiątkę. A filtr powietrza to już w ogóle jest coś fajnego. Mamy tutaj takie dźwigienki. Jedna dźwigienka, druga dźwigienka do tyłu. Ups. Ciężko się robi jedną ręką. Druga dźwigienka. I praktycznie teraz wyciągamy sobie obudowę. Tutaj czyściutko.
Zobaczymy, jak przepływomierz wygląda. Najwyżej go oczyścimy. A filtr wygląda tak. Dużo tu nie zobaczymy. Ale z tego co widzę, to nie jest najgorszy. Do świeżych już nie należy, ale najgorszy też nie jest. A P sto czterdzieści dwa. Jest sto czterdzieści dwa na trzy? Jest. Dobra, mamy dobry filtr. Ok. Tutaj oczywiście ogarniemy to wszystko. Dobra, rozkręcam dalej i widzimy się za chwilę. No i nie mam już rury od dolotu. Zobaczcie. Przepustnica nie wygląda tak, tak źle. No ale profilaktycznie ją tutaj odkręcimy i wyczyścimy. Nic tu innego dookoła nie znalazłem, co by mogło być przyczyną falowania obrotów. Jedno, co mi się nie podoba, to świece. A dokładnie to, jak one wyglądają. Tu mamy czwarty cylinder, trzeci, drugi, pierwszy. Na tym pierwszym ona jest taka cała, dosłownie calutka, zakopcona. Toyotka lubi łyknąć sobie oleju. Toyotka lubi olej. Toyotka lubi olej, bo już ma ponad trzysta pięćdziesiąt nalatane. Według mnie, gdybyśmy tutaj zrobili jakąś małą płukankę, te świece wyglądałyby inaczej. Swoją drogą muszę o tym z właścicielem porozmawiać. Za pół roku jeszcze raz tu pewnie przyjedzie na kolejną wymianę oleju, także zrobimy tutaj przed wymianą oleju małą płukankę. Taką płukankę po mojemu. Odkręcimy świecę, zalejemy w każdy cylinder trochę nafty, damy temu odstać, niech ten, ta nafta tam to wszystko przeżre, te pierścienie ruszy i zleci sobie do oleju. A następnie zlejemy tą naftę razem z tym olejem przy wymianie oleju. I tyle. Nie będziemy tutaj żadnej płukanki takiej stosować, że o, odwlewamy, odpalamy i czyścimy cały silnik. Nie, nie. Tutaj lepiej nie kombinować. Oczyścimy tylko sobie tłoki i pierścienie. Przede wszystkim uwolnimy te pierścienie, jeżeli są tam zapieczone. Swoją drogą też fajnie by było tutaj zmierzyć ciśnienie. I wtedy wszystko się okaże. Dobra. Widzicie? Na bieżąco wymyślam, co można tutaj zrobić i jak co posprawdzać. Także następnym razem zmierzymy sobie ciśnienie. Jak ten samochód tutaj trafi. Potem zrobimy płukankę po mojemu.
A następnie wymienimy olej. Wymyśliłem harmonogram prac, jakie będę wykonywał za pół roku. Dobra, a teraz niestety muszę złożyć to tak jak jest. Zakładam nowe świece, a nowa wygląda tak. Świecę dokręcamy wstępnie ręką, a potem o, dokręcamy o jedną drugą do dwóch trzecich obrotu. I przede wszystkim nie regulujemy tutaj przerwy na tych. O, nie mogę tego wykadrować. Widzicie? Jaka jest cienka elektroda? Tak, taka cieniutka, że nawet nie mogę tego wykadrować. No, w telefonie myśl. O, mamy tutaj taką cieniutką elektrodę. Także nawet na opakowaniu jest napisane, że nie regulować szczeliny ze względu na tą cienką elektrodę. Także nie grzebiemy przy nich, wkręcamy najpierw tak delikatnie do oporu, a potem o jedną drugą do dwóch trzecich. Ja osobiście dokręcam tak świecę, wszystkie po kolei i potem zaczynam od początku znowu. Odkręcam i jeszcze raz dokręcam. A wszystko po to, żeby uformowały się właśnie tutaj te pierścienie, tak? Bo jak to teraz wkręcimy, dokręcimy, to za jakiś czas okaże się, że ta świeca jest troszkę za słabo przykręcona. Także ja jej dokręcam, potem odkręcam i jeszcze raz dokręcam. Takie moje zboczenie. Nie wiem, czy dobrze, ale według mnie tak powinno być. Ok. Działam dalej. Wymieniam te świeczki i za chwilę zabieram się za przepustnicę. No i mamy przepustnicę na wierzchu. Przepustnica ta jest też podłączona do układu chłodzenia, także udało mi się ją tylko tyle wyciągnąć. Nie chcę tutaj rozpinać układu chłodzenia, niepotrzebnie sobie robić robotę, tak? Także tak jaką tutaj mam, jeszcze idzie ją troszkę do góry podgiąć. Możemy tutaj to swobodnie sobie wyczyścić zarówno z jednej strony, jak i tam z drugiej od strony tej rury dolotowej, tak? Swoją drogą, zaraz Wam zaprezentuję. Tak, gdzie to jest? Tak wygląda za przepustnicą w dolocie. Włożyłem palec w dolot i teraz tak tam wygląda. Taki czarny syf. Tak na dobrą sprawę by trzeba było te całe kolektory tam zwalić i to wszystko tam wyczyścić. Tyle, ile się da, to tutaj to wyczyszczę, tą przepustnicę ogarnę z jednej strony, z drugiej. No i na razie to tak zostawimy. Będzie widać, czy nie będzie widać? O, o widać tam, gdzie włożyłem palucha. I tak ten cały właśnie kolektor ssący wygląda.
W benzynie, żeby tak kolektor ssący wyglądał, to troszeczkę nie bardzo. No nic, działam dalej. Ale z tą lampą tutaj to jest... Normalnie nie znoszę tych lamp w tym warsztacie. No stop, człowiek musi z jakimiś lampami biegać, kurde. Nie wiem, czym to zastąpić, żeby mieć z każdej strony dobre światło. Trochę też muszę ponarzekać. Nie byłbym sobą, gdybym nie ponarzekał. Widzimy się za chwilę. Działam. No i mamy czyściutką przepustnicę z jednej strony, jak i z drugiej. Jest czyściutko. Niby na pierwszy rzut oka wydawało się, że była tak mało co zasyfiona, ale jak tylko się otworzyło przepustnica, to normalnie z tego syfu był tam też taki próg zrobiony. Także mam to teraz ogarnięte, a ogarnąłem to zwykłym zmywaczem do hamulców. Ładnie poszło, tylko teraz jest znowu problem. Znowu narzekam, bo znowu jest, mamy mały problem. A mianowicie problem z tą uszczelką. Zanim się zabierałem tutaj za tą robotę, zadzwoniłem do sklepu, powiedziałem jaki samochód, co i jak i co potrzebuję. Dobra, będzie. Na popołudnie. Ok, a przed chwilą dostaję es em es a, że nigdzie w hurtowniach nie mają tego na stanie. No i mamy mały problem. Nie jestem zwolennikiem zakładania starych uszczelek. No ale jak widzicie, ona ma tutaj taki kombinowany przekrój, tu jakieś blaszki. Swoją drogą, jak patrzyłem na Allegro i tam w ogóle w internecie, to w niektórych tutaj modelach jest jeszcze tutaj jakaś tak połączona z tymi blaszkami, jakaś taka siateczka, jakieś kombinacje, jakieś takie, nie wiem czemu to by miało służyć. W każdym bądź razie takie z tą siateczką występują czterdzieści parę złotych, niecałe pięćdziesiąt złotych, a bez tej siateczki nie ma. Podejrzewam, że to po prostu jest ta siateczka stąd wycięta. No ale nigdzie nie mogę znaleźć żadnych średnic, żadnych tych, jest tylko oznaczenie oryginału i tyle. Nic więcej, żadnych informacji, żadnej grubości, żadnej średnicy, kompletnie nic. To jest kupować w ciemno i odsyłać. Zobaczę, jak to tam przyłożę, ile to tam wystaje, jak to tam może jeszcze to uszczeli. No nic, spróbujemy. Nie mam innego w tej chwili wyjścia. No chyba że pokombinuję z jakimiś dwoma o-ringami. Coś tu pokombinuję. Widzimy się za chwilę. No i mamy rozwiązanie. Jak wam wcześniejszy urywek nagrywałem, to mi coś zaświtało w głowie. No i proszę. Mamy tutaj taki O-ring z Mondeo M K cztery dwa dwa Diesel z dolotu. Jest to o-ring z dolotu, a to jest ten z Toyoty. Ten jest co prawda lekko mniejszej średnicy, ale jak tam go przymierzałem, w zupełności wystarcza, żeby to połączenie uszczelnić. A uszczelni dzięki temu, że tu jest ponad sześć i pół milimetra przy grubości trzech milimetrów, a tu jest niepełne sześć milimetrów. Także mamy prawie jeden milimetr większ-, większą grubość, tak? Także przy zastosowaniu tego o-ringa uszczelnimy tą przepustnicę. Według mnie jest to lepsze rozwiązanie niż to. Co prawda to stare i to stare, no ale to ma tutaj większą grubość, czyli jest większe prawdopodobieństwo uszczelnienia niż by to miało być tutaj. Tym bardziej, że jak dobrze spojrzycie, zobaczcie, może się wykadruje. Tu z dołu jest tak lekko przeszarpane. O, widzicie? I nie byłem to ja. Ja tego nie zrobiłem. To nie ja. Dobra. Zakładam ten o-ring i skręcam przepustnicę. A w pamięci będę miał, żeby zamówić taki oryginalny, bo podejrzewam, że za jakiś czas tam będziemy dalej grzebać z tym kolektorem. Dobra, działa. No i przepustnicę mamy na swoim miejscu. Przepustnica przykręcona. Tutaj jedną śrubkę, drugą, tutaj trzecia i tam czwarta. Zapomniałem Wam o tym powiedzieć. Przepustnica trzyma się tu na tych czterech śrubkach. Nasadka dziesiątka, mała grzechotka i do przodu. I tam niżej mamy jeszcze jedną śrubkę i drugą do takiej blachy, która jest przykręcona tutaj do bloku silnika. Te śrubki też tam popuszczamy, musimy je wykręcić i tam jest akurat klucz dwanaście. Tak samo jak i tutaj przy bloku. Tu gdzie mam w tej chwili włożony ten klucz, o, tam, bo to są też takie dwie śrubki. Ciężkie dojście, no ale jak się pokombinuje, to idzie to odkręcić. Bo żeby tą przepustnicę uwolnić, musimy tą blachę lekko popuścić. A tym bardziej teraz jak włożyliśmy grubszy pierścień. Jak widzieliście, mam ten pierścień tam zamontowany. Przed założeniem przepustnicy jeszcze go tam lekko olejem zwilżyłem, także powinien się tam ładnie ułożyć. Składam teraz to wszystko do kupy, wyciągam ten klucz, bo ten klucz tylko po to, żebyście widzieli, że tam są śrubki. Składam to teraz do kupy, zakładam nowy filtr. Tutaj obudowę mam już wyczyszczone. No i mamy świecę, przepustnicę i filtr ogarnięte. Także nie pozostało nam nic innego jak zejść w kanał i ogarnąć filtr oleju. Musimy go tam odkręcić. Olej już tam sobie skapał.
Także dokręcimy nowy korek, może nie tyle nowy korek, co założymy nowego miedziaka, podkładkę miedzianą, przykręcimy koreczek, zmienimy filtr. Oczywiście zrobimy to takim kluczem, bo jeszcze tych nasadek nie ogarnąłem. Jak robiłem S T K, mówiłem się, wkurzałem, że chcę kupić nasadki. Miesiąc minął, jeszcze nie mam kupione tych nasadek na filtry olejowe. Może kiedyś. Dobra, działa. Jak widzicie, wszystko wróciło już na swoje miejsce. Przepustnica przykręcona, rura do lotu przykręcona, filtr powietrza nowy, świece nowe, wtyczki pozapinane, tam gdzie trzeba patenty porobione, żeby się nie odpinały, osłona założona. Szukałem tutaj po tych wszystkich podciśnieniach, po tych wszystkich wężykach, gdzie by coś mogło łapać lewe powietrze, ale nic tutaj nie znalazłem. Przepustnicę wyczyściliśmy, także miejmy, mam teraz taką nadzieję, że będzie wszystko działać i nie będą obroty falowały. Tak jak wcześniej mówiłem, były to po prostu taka przypadłość raz na jakiś czas, no ale były. Także przejrzałem to tutaj wszystko, przepustnicę wyczyściłem i mam nadzieję, że te falowania się już pojawiać nie będą. A jak będą, no to będziemy szukać dalej. Podłączymy wtedy jakiś interfejs i będziemy kombinować. Ok, tutaj z góry mam wszystko ogarnięte, a tutaj taka ciekawostka. Zobaczcie. Jak widać, stary filtr i nowy filtr. Tutaj takie oznaczenie, a tu takie. Średnicowo. To samo, wszystko to samo, tylko różnią się wysokościami. I jak tutaj zmieniam te filtry w tym samochodzie, to raz dostaję taki, raz taki, raz taki, raz taki. Kiedyś z ciekawości to sprawdzałem. Bardziej do tego silnika jest ten filtr, chociaż ten filtr też występuje w dwa zero dieslu, w dwa zero, przepraszam, benzynie, tyle tylko, że wyszczególniony jest w kombi, nie w sedanie. Jaka różnica? Nie wiem. Jakieś tam, widzicie, takie niuanse w tych katalogach. No ale nic, jeden i drugi pasuje, jeden i drugi spełnia swoją rolę, chociaż ten ma większą, jak wiadomo, przez wysokość powierzchnię filtrującą. Także według mnie lepszy będzie ten. I taki też tym razem wkładamy. Taki też dostałem od klienta, a zeszłym razem dostałem ten. Także widzicie, tak to już jest. Wkładamy nowy filtr.
Jak, jak widać, mam już tutaj tą uszczelkę zwilżoną olejem, a w środku też zalałem świeży olej. O, wciągnęło go. Mogę trochę więcej dolać. Mam taką, mamy taką możliwość, bo ten filtr jest tam umiejscowiony pionowo do góry, także możemy go tu wstępnie troszkę zalać. Jak mamy pod kątem, to też takiej dużej możliwości nie mamy, bo będzie nam się lało po rękach. No ale skoro jest taka możliwość, to zalewam i zakładam. Korek już przykręcony, podkładka miedziana poszła nowa. Dobra, działam i za chwilę odpalamy. No i mamy Toyotkę odpalone. Ale nie, by, nie obyło się bez problemów. Złożyłem wszystko, zalałem olejem, odpalam, a Toyota mi takie obroty. O. Na takich obrotach. I za cholerę nie chciała zejść. Temperatura już do tego momentu dochodziła, a Toyota co zejść z obrotów nie chciała, to nie chciała. Myślę sobie, chyba potrzebujesz adaptacji. No to co? Jak potrzebujesz adaptacji, to zdejmiemy ci klemę. Zdjąłem klemę na jakieś dziesięć minut, założyłem z powrotem. Odpalam Toyotkę, a Toyota tysiąc pięćset, tysiąc sześćset i tak po minucie coraz niżej, niżej, aż w końcu mamy takie oto obroty. Jakieś siedemset obrotów mamy. Także udało się naprawić Toyotę. Ciekawe, czy będą falowały obroty. To się okaże podczas jazd. No ale nic. Jak widzicie, niektóre samochody po grzebaniu w przepustnicy, po odpięciu wtyczki potrzebują adaptacji. W Fordzie nigdy tego nie robiłem. Jak odpiąłem wtyczkę, tak włożyłem. Odpaliłem. Wszystko działało. A tu widzicie, Toyotka kapryśna. Potrzebowała adaptacji. Nie mam interfejsu, żeby podłączyć się do Toyoty, żeby zrobić tą adaptację. Także zdjąłem klemę z akumulatora i zrobiła sobie ją sama. Ok. Także na chwilę obecną Toyotę mamy ogarnięte. Zobaczcie, jaki ma przebieg. trzysta pięćdziesiąt sześć tysięcy. trzysta pięćdziesiąt sześć tysięcy. I tak co dziesięć tysięcy się tu zjawia. Co dziesięć tysięcy robimy wymianę oleju i przeważnie dochodzą jakieś inne rzeczy. Tak samo jak dzisiaj doszły świece I filtr powietrza. Filtr powietrza praktycznie wymieniamy razem z olejem. Żeby wszyscy tak dbali o samochody, jak tutaj jej właściciel, to było naprawdę super. Śmieję się, że wymieniam filtr powietrza nowy na nowy. Świece tak samo. Praktycznie nie jeden samochód by jeszcze na tym pojeździł. No ale nic. Każdy dba jak umie. I każdy dba jak uważa. No okej. Temat Toyoty uważam za zamknięty. Umawiam się z, z klientem za jakieś pół roku i wtedy zrobimy mu płukankę. Zobaczymy, czy będzie skory na taki mój patencik. Ładnie sobie pyka. Widzicie? Full zbiornik. Na bogato. Dobra. Nie marudzę, nie nawijam. To, co chciałem wam pokazać, pokazałem. Toyotka gotowa. Może jeździć dalej. Także kończymy ten odcinek. Wy się trzymajcie. Subskrybujcie, oglądajcie i nara!